Witajcie. Kolejny film będzie dotyczył tego, mm, do, będzie dotyczył wisielców, zwanych też topielcami, czyli y, takich jednostek, y, które nie są przypisane do żadnego synsetu, ale znajdują się w, w słowosieci. Istnieje tak, istnienie takiej jednostki pozbawionej synsetu jest traktowane jako błąd, więc mm, kiedy mamy do czynienia z takim wisielcem, należy się go pozbyć. Bardzo często obecność topielca wynika stąd, że ktoś próbował usunąć jednostkę ze słowosieci, ale usunął ją jedynie z jakiegoś synsetu. Zasadniczo, gdy mamy do czynienia z wisielcem, drogi postępowania są dwie. Należy albo usunąć jednostkę z bazy, albo dodać ją do jakiegoś synsetu nowo utworzonego bądź już istniejącego. Weźmy więc jeden z obecnie istniejących wisielców. Wisielca poznajemy po tym, że wyświetla nam się w wizualizacji tutaj po lewej stronie wśród jednostek leksykalnych, ale nie, nie, nie widać nad tym podglądzie, w którym widzimy synsety i relacje, no ponieważ nie ma, nie ma jej w żadnym synsecie. Żeby usunąć jednostkę, należy kliknąć z lewej strony tutaj na ten czerwony minus. Natomiast bardzo często, kiedy, kiedy próbujemy usunąć, usuwamy ją tutaj z prawej strony, używając funkcji odłączenia jednostki z synsetu. Stąd, stąd obecność niektórych tych yy, wisielców. No więc tutaj czym pewno też tak. I tyle. Wisielec został usunięty. Czasami mamy jednak do czynienia z takimi wisielcami, które ktoś przez pomyłkę usunął albo podjął złą decyzję, a tak naprawdę powinien się, powinien się znajdować w, w bazie. Zobaczmy taki błyszczyk tęczowy. Tak, tutaj też się pojawia. I żeby dodać taką jednostkę do nowego synsetu, należy przejść do relacji jednostek.
Wpisujemy nasz lemat. Zostaje wyszukany. Pojawia się wśród jednostek leksykalnych, natomiast nie pojawia się w tym, w tym okienku zatytułowanym zawierające jednostkę leksykalną. Poniżej tego okienka znajduje się ten przycisk z plusem i kwadratem, którego funkcja to dodanie do nowego synsetu. W ten sposób nasza jednostka znowu znajduje się w synsecie. Wyszukujemy ją jeszcze raz. O, jest tutaj. I teraz powinniśmy gdzieś, gdzieś podłączyć ten synset. Wiemy skądinąd, że błyszczyk tęczowy ma, ma swój synonim. Jest to tetra tęczowa. Więc możemy scalić te synsety i wtedy dwie jednostki będą znajdowały się w tym samym synsecie. Teraz kiedy klikniemy w ten synset, powinien się nam tu pojawić, zawierając, tak, są tu dwie jednostki. Natomiast jeśli wiemy, że za, zanim dodamy do synsetu naszego wisielca, kiedy mamy wiedzę o tym, że jest on jakimś synonimem i że jego synonim już istnieje w słowosieci, wyszukaliśmy go, to możemy dodać, dodać tego wisielca bezpośrednio do tego synsetu. To odłączmy jeszcze raz, zróbmy to minusem, tak. Błyszczyk tęczowy znów, znów się topi. To nie tak. Mhm. Błyszczyk tęczowy. Tak Nie pojawia nam się tutaj. Wtedy wchodzimy w ten synset docelowy i tutaj mamy taki plus, który służy do dodawania jednostek. Klikamy, pojawia się nam ramka, tu wpisujemy nasz lemat. Tutaj wyszukiwane są domyślnie te, te jednostki, które nie znajdują się w żadnym z synsetów. Możemy też wyszukać ich więcej, kiedy ukryjemy jednostki.
No tutaj mamy akurat tylko jedną taką jednostkę w, w słowosieci o takim lemacie, więc zmiana tego, tej, tego parametru nic nam, nic nam tutaj akurat nie wniesie. Klikamy wybierz i tak to wygląda, że trzeba tak jeszcze potwierdzić. Wybierz. I w ten sposób dodaliśmy naszego wisielca do odpowiedniego synsetu. Zatem w przypadku wisielców, jeżeli mamy do czynienia z jakimiś niechcianymi przez nas jednostkami, usuwamy je tutaj tym minusem z lewej strony i zawsze, kiedy chcemy usunąć jednostkę całkowicie z bazy, posługujemy się tym minusem znajdującym się po lewej stronie naszego, naszej wizualizacji. A jeśli ta jednostka powinna znajdować się w jakimś synsecie, to albo ją dodajemy w relacjach jednostek, albo bezpośrednio do synsetu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie.